Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować, co udało mi się zdobyć do mojej kolekcji retro konsol. I jest to konsola Sega Mega Drive, czyli szesnastobitowa konsola od Segi. Nie jest to sama konsola, kupiłem taki zestaw na O L X za cenę siedemset złotych, czyli konsola, pady oraz gry. Sega Mega Drive trafiła do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Była to konsola, która zastąpiła ośmiobitową Sega Master System. W Polsce dystrybutorem konsoli była firma Bobmark, czyli ta sama, która była odpowiedzialna za sprzedaż kultowego już Pegasusa. Konsola Sega Mega Drive sprzedała się w ilości trzydziestu milionów sztuk na cały świat oraz dziewięćset milionów gier. Nigdy więcej Sedze nie udało się pobić tego wyniku. A więc zapraszam do prezentacji konsoli oraz zestawu gier. Konsola, którą zakupiłem, to Mega Drive pierwszej generacji, bo pewnie wiecie, konsola Sega Mega Drive wyszła w trzech generacjach i jest to najlepszy model według fanów marki Sega Mega Drive. Na górze konsoli oczywiście mamy s-, slot na kartridże. Tutaj wkładamy. Pon-, poniżej znajduje się napis szesnaście bit oraz dioda sygnalizująca włączenie konsoli. Po lewej stronie mamy suwak on-off do włączania konsoli. Niżej mamy przycisk reset oraz taki suwak regulacji dźwięku słuchawkowego, bo mamy tutaj na dole specjalne wejście na słuchawki i mogliśmy sobie w ciszy ogrywać konsolę, nie przeszkadzając nikomu. Tutaj mamy napis Sega Mega Drive, a poniżej znajdują się dwa wejścia na pady do konsoli. Z tyłu zaś mamy cztery wyjścia, czyli wejście zasilające. Tutaj mamy do podłączenia do telewizora, kabel do obrazu. Kolejny to jest wejście antenowe i tutaj mamy port rozszerzenia.
I tak konsola prezentowałaby się w całej okazałości. Naprawdę świetnie się prezentuje, ma fajny design, jak na tamte czasy oczywiście. Do zestawu dołączone były dwa pady <clears throat> oryginalne od Segi. Są to pady trzyprzyciskowe, mamy przycisk A, B i C. Tutaj znajduje się przycisk Start oraz D-pad do sterowania. Z tyłu pad prezentuje się tak i zakończony jest dziewięciopinowym wejściem. Możemy te pady także stosować w, na przykład w Commodore sześćdziesiąt cztery, w Amidze. Naprawdę są uniwersalne. Drugi pad prezentuje się podobnie, tylko ma napis, y, przycisk Start czerwony. W pierwszej generacji właśnie były pady trzyprzyciskowe, w drugiej generacji już pady zostały zmodyfikowane i były dodawane sześcioprzyciskowe. Do zestawu był także dołączany zestaw kabli, czyli zasilacz oryginalny też od Segi. Na długim kablu, naprawdę spoko opcja. Do zestawu dołączany był kabel służący do podłączenia konsoli do telewizora. Jest to najlepszy kabel, który możemy użyć. Naprawdę obraz wtedy jest świetny. Daje dobre, dobrą jakość obrazu. Wraz z konsolą dołączone były także gry. I są to. Pierwsza gra to Earthworm Jim. Wszystko z książeczką, kartridżem. Kolejną grą jest N B A Jam. Też świetna koszykówka. Polecam zagrać oczywiście każdemu. Gra Micro Machine, pierwsza część od Codemaster. Charakteryzowała się trochę innym kartridżem, ale świetna gra, też polecam oczywiście zagrać. Kolejna gra to nowsza gra, czyli Xeno Crisis, świetna strzelaninka. Kolejna gra to zestaw trzech gier, czyli World Cup, Columnus i Super Hand On. Następna gra to Donald in Man Maluand.
Nie mogło w tym zestawie zabraknąć gry Street of Rage dwa. Jest także Pit Fight, świetna gra. Sonic trzy The Hedgehog. Jest taka klasyka jak Cannon Fodder. Kolejna gra to International Sensible Soccer, świetna piłeczka. Ogrywałem także na Amidze. Tutaj też chętnie zagram. Jest także gra Aladdin. Oraz gra Sonic Hedgehog, która była dodawana w zestawie z konsolą. Świetny tytuł, polecam zagrać. I tak właśnie prezentowałaby się konsola Sega Mega Drive plus akcesoria i gry. Naprawdę świetny zestaw. Podsumowując, była to naprawdę świetna konsola jak na tamte czasy. Oferowała świetną bibliotekę gier, grafikę, dźwięk oraz świetne oczywiście pady. Mam naprawdę świetne wspomnienia z tą konsolą. Napiszcie w komentarzach, jak wy wspominacie tę konsolę, czy mieliście ją, czy ogrywaliście gry z tej konsoli. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.